To miejsce, gdzie się znajduję, to nasz chór zakonny. Tutaj gromadzimy się na modlitwę bielężową, czyli modlitwę psalmami. W obecnej sytuacji to miejsce jest puste, ponieważ wszystkie nasze modlitwy przenieśliśmy do auli ze względu na nasze bezpieczeństwo. Tutaj gromadzimy się i modlimy się psalmami i odkrywamy, jak te psalmy mówią do naszego życia. I dzisiaj chciałbym się podzielić e, szczególnie dwoma psalmami, e, które dziś rozważałem w swoim życiu i odkryłem, jak bardzo one dziś mówią w danej sytuacji do nas. Jest to psalm e, sto trzydziesty siódmy i sześćdziesiąty trzeci. Nie podałem ich w kolejności numeracji, tylko w kolejności, jak będę je rozważał. Psalm sto trzydziesty siódmy. Sytuacja narodu wybranego, są uprowadzeni do Babilonu. I psalm zaczyna się słowami, że siedzą tam nad rzekami w tam w Babilonie i płaczą na wspomnienie Syjonu, płaczą w tęsknocie za świątynią jerozolimską, gdzie nie mogą już sprawować tego kultu. I robią jeden moment, zawieszają, nie chcą tego kultu przenosić na ziemię obcą. Zawieszają topole, jak piszą, jak pisze psalmista, harfy na topole, jak pisze psalmista. To jest ten moment, gdzie oni decydują się, że to jest czas w odosobnieniu, w oddaleniu od y, świątyni zawieszają. Nie chcą. Ale to zawieszenie nie jest bierne. Niech się teraz dzieje cokolwiek. Oni wciąż budzą w sobie pragnienie przebywania w świątyni, odnawiania swojej liturgii, składania tam ofiar. Wyraża się to w tej modlitwie przekleństwa na siebie samych, który wyraża psalmista, że niech uschnie ręka i przyschnie język do gardła, jeżeli zapomnę o Jeruzalem. To jest właśnie wyrażenie tego, jak bardzo pielęgnują w sobie to poczucie obecności Pana Boga w świątyni. I psalm sześćdziesiąty trzeci jest też podobnym psalmem, tylko że to jest psalm jednego człowieka. Psalmista, prawdopodobnie król, e, ucieka z Jerozolimy. Ucieka dlatego, że e, czyhają na niego życie jego wrogowie. I wyraża swoją tęsknotę nie za miejscem, gdzie przebywał, ale za tęsknotę za Bogiem i świątynią. I woła: Boże, pragnie i szuka Ciebie moja dusza, moje ciało, czyli cała osoba. Całą osobą tęskni i pragnie Boga.
I modli się, by Bóg przywrócił mu możliwość na nowo bycia w tej świątyni. I jedno zdanie, miłość Boża jest większa, e, ważniejsza od życia. W tym trochę e, prowokującym zdaniu chodzi o to, że nasze życie pochodzi od Pana Boga. Ucieka, nie wraca, nie naraża swojego życia, ale ucieka, bo wie, że troska o życie jest tak naprawdę troską o miłość Bożą w jego życiu, bo życie jest bardzo cenne i pochodzi od Boga. I jesteśmy, i wierzy w to, że to z miłości Bóg nas stworzył. I nie zostaje w tym bierny. Modli się tam, gdzie się znajduje. Całym życiem błogosławi Pana. I wierzy w to, że zostanie przez ten sposób nasycony, jego dusza nasycona tłuszczem, jak to mówi, czyli odwołaniem do ofiary, czyli do kultu, który sprawuje się w świątyni. Wierzy, że tam, na tym miejscu, Bóg mu to same łaski da, obecności napełni jego duszę, którą miał w świątyni. To, co teraz aktualnie przeżywamy, decyzja, że zostaliśmy w domu, wprowadza nas trochę w nasz duchowy Babilon. Nie możemy sprawować publicznie mszy świętej, uczestniczyć w niej. I to jest decyzja, która sprawia, że zawieszamy to. Ale to zawieszenie nie może nas prowadzić do tego, że to, co teraz używamy sposobów, żebyśmy postawili równoważnie z prawdziwym uczestnictwem w mszy świętej. Ale korzystamy z tego i oczywiście brak tej mszy świętej musi wywołać nas tęsknotę. Jeżeli kochamy Boga, chcemy z Nim przebywać, chcemy Jego obecności, to musi w nas wyrodzić tęsknotę. I w tej tęsknocie możemy odkryć Pana Boga. Przez chronienie swojego dobra, swojego życia i troskę też o miłość do bliźniego, Bóg zapełnia swoją miłością. Dlatego, że ochrona życia jest naśladowaniem Boga. Boga, który jest dawcą życia, jest obroną naszego życia i przez to, że naśladujemy Boga, to Bóg w swoim dziele jest obecny w naszym życiu. To działanie Boga, które wyraża się przez nas, a więc Bóg jest z nami.